W miejscowości Chmielów oficjalnie oddano do użytku nową salę gimnastyczną. Inwestycja została zakończona w zeszłym roku, ale pandemia nie pozwoliła na zaproszenie gości i zaprezentowanie obiektu. Nowa sala gimnastyczna ma służyć nie tylko szkole podstawowej, ale całej miejscowości Chmielów. Wartość całego projektu to prawie cztery miliony złotych. Uroczystość była ważna nie tylko dla szkoły podstawowej imienia Fabiana Dury w Chmielowie, ale dla całej lokalnej społeczności. Świadczy o tym obecność wielu mieszkańców oraz oprawa wydarzenia. Odbyło się ono w dniu patrona placówki. Zaproszeni goście w towarzystwie dzieci przecięli symboliczną wstęgę. Miejscowa szkoła musiała cierpliwie czekać, by taki obiekt został wybudowany.
To był pewien cykl, który został przygotowany, kiedy udawało mi się kolejne wybory wygrywać, udawało mi się przy wsparciu mieszkańców. Mieliśmy rozłożone zadania w czasie. Najpierw była to hala sportowa przy liceum, realizowana jeszcze za mojego poprzednika, ale był pewien cykl ekonomiczny, więc trzeba było odczekać. Później była sala gimnastyczna przy szkole podstawowej numer dwa, dużej, ważnej, największej szkole w naszej, w naszej gminie, gdzie też uczniowie uczyli się w małej salce i trzeba było najpierw zrealizować to zadanie. Po zakończeniu tamtego zadania i przygotowaniu dokumentacji technicznej przystąpiliśmy do realizacji tego zadania.
Oj, czekaliśmy bardzo długo na nową salę gimnastyczną. Tak jak wspomniałam w swoim wystąpieniu w trakcie otwarcia, przez wiele, wiele lat czekaliśmy na pełnowymiarową, dużą salę gimnastyczną. No ale niestety w okolicznych miejscowościach powstawały nowe obiekty, nowe sale. My musieliśmy czekać w kolejce, dlatego że mieliśmy tę salę gimnastyczną, tylko tyle, że małą, niepełnowymiarową. Dlatego długo, <laughs> dużo czasu upłynęło, zanim te nasze marzenia się spełniły i jesteśmy po prostu bardzo szczęśliwi. Dziękuję bardzo.
Uroczyste otwarcie jest gwarancją tego, że sala będzie tętniła życiem. Uczniowie zaprezentowali swoje talenty i liczne zainteresowania. Był występ orkiestry dętej, pokazy taneczne oraz sportowe. Na koniec przybyli goście wykonali symboliczne rzuty do kosza. Cała inwestycja była realizowana od dwa tysiące siedemnastego roku.
Przystąpiliśmy do realizacji tego zadania w taki sposób trochę, bym powiedział, mało tradycyjny, czyli najpierw przygotowaliśmy fundamenty i czekaliśmy na dotację. I kiedy ta dotacja z Ministerstwa Sportu przy wsparciu posła Zbigniewa Chmielowca okazała się rzeczą faktyczną, no to podjęliśmy się realizacji pozostałego drugiego etapu, czyli praktycznie całej sali gimnastycznej. No i w ubiegłym roku zadanie zostało zakończone, rozliczone, odebrane. Niestety nie było komu oddać tego zadania. Dzieci, dzieci w szkole nie było ze względu na nauczanie zdalne. Dzisiaj mogliśmy to zrobić oficjalnie.
Z udziałem dzieci, młodzieży i mieszkańców Chmielowa.
Dzisiaj nikt nie jest w stanie uwierzyć. Ja kiedyś byłem sportowcem, biegałem w Unii Tarnów, mój rekord życiowy na sto metrów dziesięć i dziewięć dziesiątych. Także jak powiedziałem, nikt nie chce w to uwierzyć, ale taka jest prawda. Byłem mistrzem Polski szkół chemicznych na czterysta metrów. Dlatego każda inwestycja, y, która jest związana ze sportem, czy to sala gimnastyczna, czy bieżnia, czy coś, cokolwiek innego, powoduje radość w moim sercu. Dlatego dzięki współpracy, jak było mówione, z panem burmistrzem, z Radą Miejską, z radnymi, z panem sołtysem, z panią dyrektor, cieszę się, że wspólnie razem osiągnęliśmy to, co dzisiaj możemy świętować.
Wartość całego projektu to blisko cztery miliony złotych. Samorząd pozyskał dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Funduszu Rozwoju Kultury oraz wsparcie w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Dofinansowania zawsze są takim impulsem do podjęcia się realizacji zadania. Może ono nie było tutaj zbyt wysokie, bo to jedna trzecia kosztów kwalifikowanych, bo to są koszty niekwalifikowane, bo mamy tu również sale dydaktyczne. Sale dydaktyczne nie są finansowane z Ministerstwa Sportu, a były potrzebne bardzo szkole, bo wyłączaliśmy część obiektu pod potrzeby przedszkola, więc musieliśmy mieć jakieś sale, które zastąpiły tamte sale i dwie sale dobrze, dobrze zbudowane, później doposażone, służą dzisiaj uczniom. Do tego udało się jeszcze w ostatnim roku pozyskać środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, a więc ponad milion złotych zostało tutaj pozyskane z funduszy rządowych realizację tego zadania.
Ten budynek tak został zaprojektowany, że oprócz sali gimnastycznej mamy jeszcze dwie sale dydaktyczne, cały kompleks taki sanitarny, szatnie, oczywiście pomieszczenie na siłownię, gabinety dla nauczycieli wychowania fizycznego, magazynki sportowe. Także cały obiekt ma wiele pomieszczeń. Czasami trudno nam się tutaj poruszać, tyle mamy różnych zakamarków.
Sala gimnastyczna będzie w pierwszej kolejności służyła dzieciom, ale będzie także dostępna dla stowarzyszeń i mieszkańców miejscowości Chmielów. Celem jest to, by obiekt był optymalnie wykorzystany i spełniał ważną rolę dla jak największej grupy mieszkańców.
Cały obiekt będzie właśnie służył tym różnym celom, także tutaj młodzież miała okazję wykazać się swoimi umiejętnościami nie tylko sportowymi, ale także tanecznymi. Myślę, że też i dorośli mieszkańcy Chmielowa będą tutaj często przychodzili, no i będą mogli aktywnie spędzić czas właśnie w naszych pomieszczeniach, nie tylko na sali gimnastycznej, ale chociażby właśnie w tej mini siłowni.
Z mojego punktu widzenia było istotne to, aby ta informacja o tym, że ta sala jest, żyje, że można z niej korzystać, dotarła do mieszkańców Chmielowa, którzy tak widzieli, że jest, ale nie wiedzieli, że jest. Tak czasem w dyskusjach gdzieś wychodziło, bo jak mówiłem o tym, że zainwestowaliśmy tu cztery miliony złotych, to byli zdziwieni, ale to rzeczywiście były takie środki, które Wydatkowaliśmy na budowę tej sali i jeszcze w, przy tej szkole przedszkola łącznie w ostatnim czasie, więc to były bardzo duże pieniądze i kiedyś tak właśnie na Radzie Sołeckiej, kiedy o tym mówiłem, mówiłem, to tak z niedowierzaniem patrzono, wreszcie pomyślałem, tak, trzeba pokazać, otworzyć, nadać temu pewien wymiar taki społeczny.